Siemanko, po długiej nieobecności Genius witam was w Cyberpunk y, dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Około dwóch tygodni w to nie grałem.
Nie pchajcie się! Starczy dla wszystkich! Wszystko nowe, że aż błyszczy!
Jesteśmy w Night City. Mhm, mhm, mhm. Bryczka jedzie jakaś. Bryczka, tu po schodach sobie skikniemy. Dobrze, zagalopowałem się ałem ałem.
Walę do tego Animalsa raz, drugi, trzeci, aż słyszę klik, klik, klik.
Udaj się między godziną osiemnastą a szóstą rano, czyli będę mógł sobie tutaj, yy, przewinąć czas chyba, to się robi telefonem. Już mamy samochód, ale to mamy pięćdziesiąt metrów. A tu wezwałem brykę? Fajnie. Tu na bramce stoi ktoś w klubie. Hmm. Która jest na osi? Między osiemnastą i yy, Mm, Panie V, jeszcze drobiazg w sprawie y, Flatheada. On został już przeze mnie opłacony. Moi partnerzy biznesowi z y, Maelstromu y, przyjęli za niego okrągłe dziesięć tysięcy y, euro dola, dolców. Mm, Pamiętaj o tym, kiedy będziesz z nimi rozmawiać, nie daj się y, rozstawiać po kątach. Y, Dzięki za info. Yy, zamknij. Yy, C. Yy, co to jest? Aha. Yy, radio. C. Yy,
Teraz mamy zamknięte.
zamknięty jest klub. Yy, jak tu się yy, robiło, żeby yy, czas yy, minął? Oho. Hmm, hmm. Już wiem. Przejdziemy się tam i, i napijemy się czegoś. Może to jest jakiś pub.
Cálmate o te calmo. Vamos pa' la fiesta, yo quiero rumbear. Yo puedo enseñarte, ya sé cómo bailar. Los pasos son posibles, si quieres intentar.
O. Mhm. To jest... Y, możesz przenieść się y, do dowolnego punktu szybkiej podróży. Nie, dziękuję. Co my możemy tu zrobić, żeby umilić czas? Ten pan coś tu chce... Y, a tu? Jakoś tu się dało coś z czasem zrobić. Bo jest piętnasta dwadzieścia trzy. Yy, I yy, ekwipunek, wszczep, yy, wszczepy, yy, reputacja dwa, postać, yy, inteligencja, dziennik, yy, mm, mhm, zadzwoń do Merit Stout. Merit Stout. Yy, Nie wypada wchodzić do ty, tej twojej pierwszej ligi w byle y, t- t-shircie. Y, szczyty mają to do siebie, że zwykle mocno na nich wieje, a ja jestem stary i nie lubię, kiedy dzieciaki narażają się na przeziębienie. P- Podrzuciłem ci dwa małe drobiazgi do schowka w mieszkaniu. Y, przymierz, chyba ci się spodobają. Wow, dzięki, prezentów do przymierzenia nigdy za wiele. Odpowiedź.
Panie V, jakiś problem?
Co tu może mi umilić czas? Nie, Dex, wszystko ok.
Nie, Dex. Wszystko jest w porządku.
Zatem do roboty. Jesteśmy w kontakcie.
Tam jest kieliszek. Czy można się będzie napić?
Una divina creación, vengo de otra dimensión. Para mí no hay
Coś w tym telefonie jeszcze, nie? Kurwa. Na masce jestem, ja pierdziut. Gostek. Yy, a jak tak byśmy zapisali stan gry? Nie możemy zapisać stanu gry? To jest jakiś punkt zaczepienia. Już wiem. Nie mogę wejść w interakcję? Hmm. Kurde, musiał być jakiś sposób. Yy, mapa. Mm. Mm, Hmm. Już wiem. Zrobimy po prostu misję poboczną, ale zdaje mi się, że w tej grze da się mm, jakoś y, czas y, przyspieszyć. Zrobimy pobocznego questiaka. Bo trzeba to robić w y, tego questa y, w późnych porach.
Ej, ty tam! Zawieź mnie do Reapera za... A, a, zapłacę!
Okej, niech będzie.
No to co tak sterczysz? Prowadź do auta.
Chodź, kolego.
Ajajajaj. Ajajaj, kurwa.
Chodź.
A, a mówili, że satysfakcja gwarantowana. Powiem ci coś, chłopie. Nie zakładaj sobie mister Stana.
Nie miałem takiego zamiaru, ale dzięki.
Ej, słuchaj. W ogóle dzięki, że się ze mnie nie śmiejesz, doceniam to.
No, powiem ci, nie jest łatwo.
Pierdol się.
Jak najszybciej zawieź mężczyznę, tak?
Jak pech, to pech.
A, jedź, jedź, jedź!
Spokojnie, zaraz przejdą.
Spokojnie! Spokojnie, ja tu mam pożar w gaciach, to kurwy nędzy!
Spokojnie, robię co mogę.
To samo powiedziałem mojej dziewczynie, ale jej ta odpowiedź nie zadowoliła. Aaaa, przecież ja pierdolę, kurwa!
Musisz się tak drzeć.
Wiesz, jaki to jest ból? Jakbyś się jebał z elektryczną temperówką!
Cierp z godnością. Podobno ból uszlachetnia.
Bardzo kurwa zabawne! Boli jak skurwysyn. Nie wytrzymam! A, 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 nie wytrzymam!
Okej, jesteśmy na...
Zapłacę, jak będzie po wszystkim.
Jesteśmy.
Czekaj na telefon.
Ale... O.
Cztery, czwarty poziom. Teraz możemy jakiś atut dodać. Opanowanie zdolności techniczne, refleks, budowa ciała. sześćdziesiąt procent tempa regeneracji życia. Yy, ekwipunek. Yy, mapa, postać, dzienniki. Yy.
U, piecze jak cholera!
Znajdź sobie inne zajęcie w oczekiwaniu na telefon od wrzeszczącego mężczyzny. Aha, czyli ja go zawiozłem, ale nie muszę go odbierać, tak? Dyspozytorka policji. Tutaj też mogę się przenieść.
Między osiemnastą a szóstą rano. Yy, spotkaj się z Jackiem. Kontrakty. Yy, Mhm.
Witam.
Nie odpowiedział mi gość. Wybierz miejsce docelowe. Szybka podróż. Wow. Już jest szesnasta dwadzieścia osiem.
Danger lurks. Trauma team will be there.
To by było na tyle w tym odcineczku. Y, W kolejnym odcinku po prostu pójdziemy do skrytki, prześpimy się i będzie już odpowiednia pora, żeby zrobić ten główny quest, a może po prostu spotkamy się na y, whisky z Jackiem, nie? Także trzymajcie się cieplutko, hej.